Ej! Marek z Lechem w rowie!
Nawet nie draśnięty. Nawet nie draśnięty.
Lech, nie jedno razem.
Co najbardziej cenimy w owocach? Zapach, sok czy też pyszny miąższ? A może zawarte w nich witaminy? Które z nich są nam najbardziej potrzebne? Witamina A zapewnia urodę, witamina C – witalność, witamina E to młodość. Ile dokładnie potrzeba nam tych witamin i gdzie możemy je znaleźć? I dlaczego są aż takie pyszne? Hop, owocowe witaminy, młodość i uroda.
Masz problem? Polskie książki telefoniczne pomogą Ci w szybki i łatwy sposób znaleźć właściwe rozwiązanie. Polskie książki telefoniczne. Rozwiązania od ręki.
To ten potem!
Polsat i Tantra przedstawiają wstrząsająca historia o miłości, nienawiści i wierze. Ryan Gosling w najbardziej prowokującym filmie roku. Fanatyk. Polsat i Tantra zapraszają do kin.
Proszę. Nie jest taki zły. A i zachować się potrafi.
Dobra ta Tatra.
Lecz to góralskie piwo.
Galaktyka pogrąża się w chaosie. Rycerze Jedi nie są w stanie zapobiec katastrofie. Wybucha wojna klonów, która może zagrozić istnieniu Republiki.
To nasz. To ja ci dam, ty!
Przygoda, przygoda, w każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy go znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la.
Królewskie rządzi.
La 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 la.
Wiem, że to lubisz. Zniknij stąd przed lunchem. Albo zwrócę się do policji o wszczęcie dochodzenia za molestowanie seksualne. Jesteś zawieszony na 2 miesiące. My razem to katastrofa. Wiem.
Publiczna szkoła. Mnóstwo osobistych problemów. Boston Public. We czwartek o 22:10.